Zadanie 28, maj CKE 2025. Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek, od jednego oczka do sześciu oczek. Zdarzenie A polega na tym, że suma liczby wyrzuconych oczek będzie równa 11. Do zdanie wybierz właściwą odpowiedź. Prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe i mamy cztery odpowiedzi do wyboru. Do rozwiązania tego zadania użyjemy wzoru na tzw. prawdopodobieństwo klasyczne. Wzór znajduje się tutaj, a w tablicach matematycznych to strona 29. Potrzebujemy, żeby obliczyć prawdopodobieństwo, liczebności zdarzenia A czyli zdarzenia sprzyjającego u nas to takie zdarzenie, że suma liczby wyrzuconych oczek jest równa 11 podzielone przez liczebność zbioru omega, a liczebność zbioru omega to są wszystkie możliwości. To najpierw zaczniemy od obliczenia liczebności omega. Doświadczenie polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry. Czyli taką zwykłą kostką. Za pierwszym razem, gdy rzucamy kostką, mamy 6 możliwości, bo no możemy uzyskać 1, 2, 3, 4, 5 bądź 6, czyli 6 możliwości. Za drugim razem też jest tyle samo, czyli 6 razy 6, to mamy wszystkich możliwości 36. No teraz musimy wyznaczyć, tak zwane zdarzenia sprzyjające, wcześniej już wspomniane, że suma liczb wyrzuconych oczek będzie równa 11. W tym celu stworzymy sobie tabelkę i wypiszemy sobie wszystkie możliwości. Może to jest trochę czasochłonne, ale przynajmniej nie zgubimy jakiegoś elementu, więc warto sobie taką tabelkę na szybko wykonać. No to zadanie jest łatwe, ale czasem bywa tak, że zapomnimy o jakimś elemencie i wtedy już mamy niewłaściwy wynik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to się zgadza. Teraz pionowe kreseczki czyli tworzymy sobie tabelę. No już dużo było prosto, a to zawsze się tak buda. 1 2 3 4 5 i 6. I tu wypisujemy sobie nasze yy, liczby 1 2 3 4 5 i 6. Tutaj też 1 2 3 4 5 oraz 6. Co my w tym zadaniu wykonujemy jakie działanie? Suma liczb. Czyli tutaj wpisuję suma. Jest to wynik dodawania, czyli dodajemy sobie wszystkie te nasze wyniki. Czyli 1 dodać 1 to 2, 1 dodać 2 to 3, 1 dodać 3 to 4, później będzie 5, 6, 7, 2 dodać 1 to 3, 2 dodać 2 to 4, 5, 6, 7, 8, 3 dodać 1 to 4. Później 5, 6, 7, 8, 9, 4 dodać 1 to 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 dodać 1 to 6, tu będzie 7, 8, 9, 10, 11, 6 dodać 1 to 7, dodać 2 to 8, 9, 10, 11 i 12. My w zadaniu szukamy oczywiście zdarzeń sprzyjających, Suma to jest 11. 11 otrzymujemy tylko dwa razy tutaj, czyli mamy dwie możliwości, czyli zdarzeń sprzyjających mamy dwie, więc obliczamy prawdopodobieństwo zdarzenia A sprzyjające to 2, podzielone przez wszystkie, czyli 36. Widzimy wszystkich tutaj wyników, jest 36, i już mamy właściwą odpowiedź tutaj widoczną. Jest to odpowiedź D. Akurat w tym zadaniu Wyszło tak, że tylko dwa były sprzyjające, więc można było sobie w sumie od razu podać te dwie liczby, ale bywa tak, że jest ich więcej i czasem można jakieś zdarzenie zgubić. Więc uczulam na to, żeby wykonać sobie tą tabelkę, zawsze to będzie bezpieczniej i będzie to dobrze zdobyty punkt na maturze.